Siemanko widzowie, witajcie w bitwie na żywo. Dzisiaj zagramy sobie T V P-kiem T pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden. Mam załogę trzyperkową. Było kilka komentarzy właśnie, żebym zagrał T V P-kiem. Jak macie jakiś inny pomysł, to dawajcie e, znać, e, jaki czołg chcielibyście zobaczyć. Zagram tylko z takim wyposażeniem nastawionym głównie pod celność. Według mnie mobilność jest tu całkiem ok. Nie zwiększałem turbosprężarką ani niczym innym. Moje modyfikacje polowe prezentują się następująco. Możecie sobie sami sprawdzić, jakoś za bardzo też nie ma co tu omawiać. No i co? Lecimy bitwę na żywo. A partnerem dzisiejszego odcinka jest S T S, legalny polski bukmacher, który właśnie z okazji trwającego Majora w C S G O przygotował dla Was specjalny bonus powitalny. Z kodem Kamil tysiąc pięćset przy trzech pierwszych wpłatach możecie odebrać aż tysiąc pięćset złotych, ponadto pierwszy zakład bez ryzyka do stu złotych. Oczywiście oferta jest skierowana tylko dla osób pełnoletnich i jeśli jesteś zainteresowany, to zapraszam do rejestracji, link znajdziesz w opisie filmu. Rzuciło mi mapę Himmelsdorf, losowanie z dziesiątkami i to nie jest do końca dla mnie najlepsza mapa, ale zobaczymy. Pojadę oczywiście na górkę. Tego typu magazynkiem właśnie tam chyba najlepiej będzie mi się odnaleźć. Odnośnie T V P K mogę powiedzieć, że to jest... Jak wychodził ten czołg, to to był on w ogóle absolutnie w mecie i każdemu on się bardzo podobał. Uważano przez wiele osób, że to jest lepsza wersja takiego Batchata na randomy. Też uważam, że na bitwy losowe ten magazynek jest przyjemniejszy niż magazynek Batchata. Jednak problem jest z tym magazynkiem taki, że nie możemy skończyć żadnego czołgu praktycznie na ten magazynek, dlatego zawsze potrzebujemy jakiejś pomocy wśród sojuszników czy plutonowych. No i jeżdżenie tak no solo, wychodzenie w jakieś pojedynki nie zawsze wychodzi najlepiej, ale to jest taki właśnie dobry czołg wsparcia, gdzie jeżeli znajdziemy jakąś okazję, żeby zrobić damage, to ten damage oczywiście zrobimy. sto dwa jeden strzeliło i jest bokiem. Zobaczcie, strzeliłem go dwa razy i już się nie wychylam, nie chcę ryzykować. Ten trzeci strzał i tak to było spore ryzyko, bo wydaje mi się, że gościu już mógł przeładować, ale najważniejsze właśnie jest granie magazynkami, ogólnie granie w wota, żebyście nie zbierali niepotrzebnie tych obrażeń, bo później, na późniejszy etap gry po prostu wasze punkty wytrzymałości się najbardziej przydają, bo wtedy możecie zrobić tą różnicę. No ja poczekam, nasi fajnie flankują, ogólnie to górka powinna być wygrana przez nasze czołgi, sto dwa jeden dostało w plecy, strzeliło, więc się wychylam, daję gąskę. To jest bardzo fajny czołg, jeżeli chodzi o właśnie takie gąskowanie, no bo mamy te półtora sekundy pomiędzy pociskami i w bardzo szybki sposób możemy wypróżnić się z całego magazynku. A M X pięćdziesiąt dwa będzie się wychylać, strzelił w krana raz, drugi raz, ja podjeżdżam, ten A M X już nam nie ucieknie na pewno, a zaraz przeładuję sobie swój magazynek i wpakuję właśnie w tą beczkę. Dobra, muszę się wychylić. Strzelam do Leoparda, dlatego że Leopard może nam uciec. No a beczka nam nie ucieknie. Dostałem w celowniczego, więc to trochę kłopot dla mnie. Ale bitwa jest bardzo dynamiczna.
I jeszcze trzeba tutaj gonić za tym damage'em, żeby wynik był jak najlepszy, wiadomo, pod odcinek. Ogólnie to tak nie skończyłem tego wątku T V P K. Ja mam naprawdę fajne wspomnienia z tym czołgiem i całkiem darzę go dużym sentymentem, to znaczy dla mnie przykładowo to jest jeden z takich fajniejszych magazynków, bo trzeba dużo pomyśleć, żeby e, właśnie grać dobrze. I ja lubię takie magazynki właśnie jak T V P, jak Batchat. Uważam, że nie można ich tak do końca porównywać, bo to jest zupełnie inna sprawa, jak się tymi magazynkami gra. Batchat to trochę taki, e, taka trochę kontra na lighty i taki czołg, który samemu może dużo, dużo zdziałać, a T V P bardziej właśnie w jakiejś grupie. Nie mam tego celowniczego, no dlatego te pociski będą mi nie wchodzić, ale trzy razy mi się udało z rzędu trafić. trzy tysiące trzysta. Jeżeli chodzi o porównanie na przykład T V P K do V Z, bo to są czechosłowackie czołgi, no to V Z zdecydowanie jest lepszym czołgiem, lepszym magazynkiem. Dwa pociski to jest to, co już wielokrotnie razy wam powtarzałem. Tak, tego typu magazynek, gdzie mamy dwa pociski, jest idealny na obecne realia WOTA, bo nie trzeba dużo jakby kalkulować. Jak takim T V P-kiem strzelę raz, to nie wiadomo, czy potem przeładować, czy nie. O, Fox strzelił. E, a gdy mamy te dwie pestki w tej V Z, no to sprawa wygląda zupełnie inaczej. Bardzo fajna gąska mi weszła, musicie przyznać. No i sobie właśnie w ten sposób skończyłem focha. Trochę zaryzykowałem, bo on mógł mieć jeszcze jeden pocisk, ale był odwrócony bokiem i e, fajnie go zgąskowałem. Nawet jestem dumny z tego. Dobra, mamy wyniki. cztery tysiące trzysta, cztery fragi. No, ja jestem zadowolony z tej bitwy ogólnie. Tak się ona prezentuje. Jeszcze zagramy sobie na pewno jedną albo dwie. Okej, mamy piaszczystą rzekę. Losowanie z dychami, dwie artylerie. Odnośnie jeszcze linii do T V P K, to dziewiąty tier jest fenomenalny. Nawet nie powiedziałbym, nawet mógłbym powiedzieć, że dziewiąty tier jest lepszy na dziewiątkach niż dziesiątka na dziesiątkach, bo ogólnie na tych dziewiątych tierach, tierach się trochę przyjemniej gra. Ale reszta czołgów jest dosyć mocno przeciętna albo słaba. O, co ten E B R robi? Okej. Za tysiąc oberwał od jak pancera chyba, albo od trójki. Tak, wracając do tego czołgu, no to jest jeszcze temat Skody T dwadzieścia siedem, czyli ósemki premium. Jeżeli ktoś lubi T V P K, czy tam tą Skodę T pięćdziesiąt sześć na dziewiątym, no to pewnie powinien polubić Skodę T dwadzieścia siedem. Ja wam powiem, że ja nie polubiłem tego czołgu premium i szczerze go nie polecam. Jeżeli macie jakieś tam, w sensie jest on gdzieś i będzie on kiedykolwiek dostępny do kupienia, no to odradzam. Uważam, że ten magazynek jest za słaby jak na ósmy poziom i jak ja grałem tym czołgiem, to nie grało mi się przyjemnie i nie miałem jakiegoś tak dużego fanu. Jak bardzo lubię grać T V P-kiem, tak tym czołgiem premium nie lubiłem grać. Taka rada ode mnie, ale oczywiście każdy ma swoje zdanie, każdy ma swoją opinię, każdemu może jakiś czołg bardziej pasować, innemu inny czołg i tak dalej. No to tyle. Wracając do tej bitwy, podjechałem sobie na linię K, nie będę jakoś agresywnie przejeżdżać, bo jestem T V P-kiem i mam fajne bicie na te czołgi, które właśnie są na tej rampie, tylko ktoś musi mi je zaświecić. Mamy tego krana, dostał raz, chyba nawet zbiorniki, drugi raz, trzeci, tu już się schował. Ważne jest to, że nie wychylam się, bo gdybym się wychylił na sześćdziesiąt T P, to jestem wykryty, co nie? A stoję sobie tak, że sześćdziesiąt T P mnie nie widzi, a i też te czołgi, które tam stoją, nie mają na tyle dużo zasięgu widzenia i też są te drzewa, które powodują, że strzelam do nich bez spota. Tylko minusem jest to, że czekam właśnie, aż ktoś mi ich zaświeci. Kran już ten uciekł stamtąd, ale V Z nadal jest. No i mam taką V Z bokiem. Oddałem sobie kilka strzałów. trzy na cztery udało się zrealizować, dwa siedemset za darmo. I to jest taki T V P. Klasyczny T V P. Gdzieś ktoś się źle wychyli, od razu pakujemy cztery i to jest coś według mnie fantastycznego. Oczywiście nie zawsze jest to możliwe i nie jest to takie łatwe, jak się tak mówi. Jednak jak ktoś potrafi wykorzystać ten magazynek, to jest on bardzo fajny. O, to może być ciekawe. Strzelamy do I S A siedem. Pierwszy strzał wchodzi. Widzicie, drugi strzał nie wchodzi. No to trochę źle przycelowałem. No i z takim I S M siedem bez golda to akurat hity by się przydały i bardziej by oddały. Powinienem był go przebić. sześćdziesiąt T P strzeliło. Nasze dwa siedem siedem podjeżdżał, mi tam spingował pomocy. Ja też mu pomogę. I podjeżdżam pod to sześćdziesiąt T P. Według mnie w dwójkę możemy jak najbardziej to zrobić. Wynik sześć jeden. Ja mogę nawet zebrać ten pocisk. Tylko poczekam na mojego dwa siedem siedem tak, żeby ten sześćdziesiąt T P nie miał dużo czasu. Dobra, ja podjeżdżam, sześćdziesiąt T P się coś w ogóle bardzo wycofał. Nawet pokusiłbym o się wjazd na niego. Tylko wiecie, w tej sytuacji trzeba oddać pewne pociski. Dałem gąskę jeszcze. Mogę zebrać za to. Ale oddałem cztery na cztery. Muszę się schować od Progetto, który będzie się na mnie wychylać. Trochę za długo strzelałem ten cały mój magazynek, ale i tak finalnie wyszło dobrze, bo zebrałem jeden strzał, odwróciłem jego uwagę. Nasze dwa siedem siedem chyba się odbiło. Aha, i z siódmym do mnie strzelił, dobra. Eee, fajnie jakby ktoś mi dobił tego Isa. Ale ja go chyba muszę dobić. I teraz mamy Progetto. Czy ktoś może do mnie inny strzelić? Chyba nie. Progetto tam się poodbijało kilka razy na pewno. Chyba kolejny raz się odbił gościu. Dobra, Progetto nie ma, ładujemy. cztery sześćset. E, fajnie to się ułożyło dla mnie.
Nie wiem, czy zdążę przeładować? Chyba nie. No, na to się nie zanosi, niestety. Okej, cztery tysiące sześćset, dwa fragi, top exp. Fajnie to wygląda. Polecimy jeszcze jedną ostatnią bitwę. Przypominam, że partnerem odcinka jest S T S i możecie obstawić tam między innymi trwającego Majora. Codziennie jest sporo emocji, ponieważ właśnie co Polacy z N C dostali się do finałowego etapu tego turnieju. Link macie oczywiście w opisie i pamiętajcie o kodzie Kamil tysiąc pięćset. O, urwisko to jest fantastyczna mapa na T V P K. Powiedziałbym, że to jest taka tyfo-, typowa mapa, gdzie T V P K możemy zobaczyć na turniejach. E, dlatego właśnie, że mamy ten magazynek, e, który właśnie w szybkim, no bardzo szybko możemy oddać w jakiś czołg, który wjeżdża na przykład na górkę czy gdzieś, e, i niektóre drużyny d-, decydują się na T V P K. Ogólnie T V P K no już nie jest za bardzo grany tak, e, na jakichś klanówkach czy coś, nie jest taki czołg, który musicie mieć w swoim garażu. A i zebrałem od Testolighta. Jednak jest on naprawdę fajny i mi się gra naprawdę nim przyjemnie. Oj, zebrałem dwie pestki, oddałem dwie. Ogólnie nie uważam, że to jest dla mnie pozytywna wymiana z tym Testolightem. Nie wiem w ogóle też, co on robi, bo zobaczcie, że teraz sobie jedzie w to miejsce. On tak naprawdę mógł kilka razy zginąć i chyba... Patrzcie, on sobie zeskoczył stamtąd i przeżył. Stracił tylko siedem H P. Według mnie ma trochę dużo szczęścia w tym, co robi. Ale już nie będę komentować tego za bardzo. Kran podjeżdża i w sumie krana już nie ma. dwa sześć osiem na objazd. Dużo czołgów na linii jeden dwa, my mamy też dużo tam czołgów. Ogólnie to wydaje mi się, że objazd będzie fajny, bo tam jest dwa sześć osiem osamotnione, plus E B R i Progetto z tyłu. Ten E B R to nie będzie żaden problem i na luzie możemy rozwalić te czołgi. Jeżeli ja tam podjadę. Właśnie dwa sześć osiem strzeliło. Okej, na ten moment w sumie poczekam. Właśnie na Ebra przykładowo. No i taki Ebr wjechał mi pod celownik. No, przebiłem raz dwa sześć osiem, kolejny raz się tam nie udało. Ale przeładuję sobie na spokojnie, tam ta seta dojechała, nasz kran powinien trzymać tą flankę. Taki wjazd bezpośrednio jest zbyt ryzykowny, no bo żyje ten E B R, żyje Testolite i Progetto z magazynkiem. Mamy górkę i powoli, powoli tą stronę powinniśmy wygrywać. Na to wszystko wskazuje. Widzicie, dwa sześć osiem dostaje z górki. Ode mnie też mógłby dostać. Nasz kran będzie podjeżdżać i wyciągać powoli. dwa sześć osiem zaraz padnie. O, ta seta <laughs> skoczyła z urwiska do wody. A i kran się odbił. Jest Progetto.
O, dobiłem dwa sześć osiem, idealnie. Było widać kawałek. Progetto jest wychylone i wcelowane na mnie. Poczekam, aż nasze Progetto tam się wychyli. Widzicie, nasze Progetto go strzeliło. No może powinien się coś zatrzymać i snajpić, a chcę podjechać tu dalej. Dobra, wychylam się, bo jest pięć zero. No i to jest taki typowy ding od Progetto. tysiąc czterysta, ogólnie bitwy są bardzo szybkie. Coś jest godzina piętnasta, gdy to nagrywam. I w porównaniu do ostatniego odcinka za piątką, to są zupełnie inne bitwy, które rozgrywam. Wszystkie dzieją się tak szybko, że... A gram mobilnym czołgiem i praktycznie nie nadążam, żeby robić te obrażenia. W porównaniu do tej... W porównaniu do odcinka właśnie za piątką. No... Zrobiłem tysiąc czterysta damage'a, a tak naprawdę nie uważam, że grałem jakoś bardzo źle czy coś. A niestety takie są obecne realia wota momentami. Nie ciężko o dłuższą bitwę. No ale jeszcze oddałem dwa pociski dwa tysiące. Dobra, to są screeny końcowe. dwa tysiące damage'a, dwa fragi, oznaka trzeciej klasy. Nie było żadnej jakiejś takiej fantastycznej bitwy. Może ta na Piaszczystej Rzece była całkiem e, fajna i lepsza. Jednak e, akurat dzisiaj coś tak giereczka mi nie oddaje. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. To był T V P i nie zapomnijcie dać w komentarzu, jaki kolejny czołg chcecie zobaczyć. No i ja się z wami żegnam, trzymajcie się, to elo.